Cześć, jestem Spread Gamer i dzisiaj pootwieramy sobie paczki. Mam nadzieję, że będzie tutaj Inform Suarez, bo po ostatnim pack openingu trochę byłem, nie wiem, niedosyt, że tak powiem. Ale pierwsza paczka strasznie długo się ładuje i... i... czekam, czekam. Uuu. Kiepsko. Druga paczka, mam nadzieję, że będzie bardziej udana. Tu, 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 tu. Oczywiście serwery jej zamulają, jak zawsze. Santi Cazorla, czyli nic ciekawego. Ostatnia paczka na koncie, która ostatnio przyniosła mi trzy informy, w tym Hummelsa. O, Rondon. Hmm. Fajnie się nim gra. Wystarczająco dużo face'a, więc może być. Kolejna paczka. Proszę, Suarez albo ktoś w tym stylu. Özil. Aaaa. <clears throat> Proszę. Suarez! Jojo! O! Tak! Tak! Jej! Jednak mam u ciebie dług. <laughs> O! O! Zawał serca. O! Chyba go wymodliłem. Dobra, ostatnia paczka na tym koncie. Ale w sensie ostatnia paczka za, za sto tysięcy. Ah. Suarez. Wow, David Luiz! No nie, ja nie wierzę. No dobra. Dobra, to z mojej strony byłoby na tyle. Jeżeli podobał Ci się ten pack opening, który był, no Suarez, no, Inform Suareza, prawda, na bogato, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. To cześć!